Vladimir Volkoff. Montaż. Odcinek 5. Nie powie pan Francuzom, że otrzymał pan radzieckie obywatelstwo. Będzie się pan w dalszym ciągu posługiwał paszportem nansenowskim. Dostrzegając, że serce biednego człowieka pęka z żalu, dodał jeszcze powodowany, nie wiadomo, litością czy też sprytem. Właśnie w ten sposób odda pan największe przysługi socjalistycznej ojczyźnie, która mimo wszystkich pana pomyłek wyciągnęła do pana ramiona. Dymitr Aleksandrowicz nie miał już żyć długo. Od tej chwili rak pustoszył jego organizm ze zdwojoną siłą. Nigdy przedtem nie pił dużo. Teraz zaczął pić tak, jakby chciał jeszcze przyspieszyć proces zniszczenia. Nocny stróż, pomywacz, tragarz, zamiatacz ulic tracił kolejno wszystkie swoje posady, pracując tylko od czasu do czasu. Teraz, kiedy wiedział, że nigdy nie wróci do kraju, miał już tylko jedno życzenie. Być pochowanym na cmentarzu Saint-Geneviève-des-Bois, gdzie próchniało tyle rosyjskich trupów, że na pewno zruszczyły ziemię. Chorążowie i podporucznicy, teraz 50-letni, surowo oceniali zdradę, ale nie zdrajcę. Złożyli się, aby spełnione zostało skromne, ostatnie życzenie tego, którego nazywali, posługując się trudnym do przetłumaczenia rosyjskim słowem, jakby współbiesiadnikiem. Dymitr zmarł w szpitalu bez żadnej opieki, jako że personel szpitalny tego dnia właśnie strajkował. Nie wrócę do kraju, Alek. Ty to zrobisz za mnie. To były jego ostatnie słowa. Uniósł dłoń, by pogłaskać policzek Alka, ale nie zdołał już dokończyć tego gestu. Pogrzeb odbył się w kaplicy cmentarnej Zaśnięcia Matki Boskiej. Czerwiec był wyjątkowo ciepły i ksiądz obficie używał kadzidła. Odśpiewano między świętymi nieśmiertelną pamięć i jakże chwalebnie. Pieśń, którą tradycja łączy z żołnierskimi pogrzebami. Trumny opuszczono do grobu przy pomocy haftowanych pasów wypożyczonych przez pewną starą generałową. Trzeba je było zwrócić, dlatego też nie zostawiono ich, jak każe obyczaj, grabarzowi. Cóż by zresztą z nimi począł? Grudki ziemi rozbijały się na świerkowych deskach trumny. Aleksander Dmitrycz, jasnowłosy, pełen rezerwy, przyglądał się temu z ostentacyjnym spokojem. Przyjaciele ojca odczuwali wobec syna raczej nieufność niż sympatię.
On także złożył podanie o repatriację i przesiadywał w ambasadzie. Czy nie był to przypadkiem mały bolszewik? Żony przyjaciół psara przeciwnie, rozczulały się nad szczupłą chłopięcą twarzą o zaczerwienionych powiekach, nad młodzieńczą szyją, którą odsłaniała rozpięta biała koszula, noszona bez krawata. Dymitr Aleksandrowicz nienawidził tej wzorzystej ozdoby. Do starego niebieskiego ubrania, zapewne prezentu jakiegoś zamożnego kuzyna albo daru instytucji charytatywnej. Ileż on może mieć lat? 19? Nie wygląda nawet na tyle, biedak. Wśród uczestników pogrzebu znajdował się też pewien młody człowiek, którego nikt z obecnych nie znał. Przeżegnał się kilka razy w nieodpowiednim momencie. Miał pyzatą twarz i nosił okrągłe, poczciwe okularki. Ubrany był w brązową marynarkę, zbyt szerokie spodnie i wielkie, niezgrabne buciory. Aleksander Dmitrycz nie chciał, jak wszyscy inni, czekać na autobus. Gdy tylko pogrzeb się skończył, ruszył sam w stronę dworca kolejowego. Szedł w oślepiającym słońcu. W pewnej chwili tuż obok niego zatrzymał się samochód. Proszę wejść, podwiozę pana, powiedział ktoś, otwierając drzwi samochodu. To był właśnie ten młody człowiek. Aleksander zawahał się. Pomyślał jednak, że to zaproszenie było może grzecznie wypowiedzianym rozkazem. Dziękuję, Jakubie Mojsiejewiczu. Wsiadł do samochodu. W dzieciństwie Jakuba Mojsiejewicza Pitmana kołysały do snu opisy bohaterskich wyczynów dzielnych czekistów, ratujących rewolucję. Gdyby nie oni, białogwardziści odnieśliby zwycięstwo. Jakub marzył więc o pracy w komisariacie ludowym w Wydziale Spraw Wewnętrznych. Właśnie tam, myślał, byłby najbardziej użyteczny dla partii i dla ojczyzny. Jakub Pitman pamiętał o swoim żydowskim pochodzeniu. Nie sądził jednak, by sytuacja Żyda miała być inna niż Tatara czy Gruzina. Dumny był, że to właśnie jego kraj wyprodukował Puszkina, Czajkowskiego, Piotra Wielkiego. Uwielbiał rosyjski folklor. Potrafił zupełnie nieźle zaciągać raz na balu, czy też odtańczyć ognistego kozaka. Nie znaczyło to, że wstydził się swoich rodziców. Przeciwnie, traktował ich z czułością, ale ich problemy wydawały mu się anachroniczne. Poza domem jadał wieprzowinę i nie miał żadnych wyrzutów sumienia. Raczej podkreślał przyjemność, jaką mu to sprawiało. Jak bohaterowie Czechowa wzdychał do czasów, kiedy wszyscy ludzie będą się kochali, szczęśliwi i beztroscy.
Nad Czechowem miał jednak tę przewagę, że wiedział, kiedy to nastąpi. Już jutro. Lokomotywą szybko zbliżającej się przyszłości była partia. Jakub miał dla niej tak żywe uczucia i tyle wdzięczności, że często aż łzy stawały mu w oczach. To dzięki partii jego ojczyzna stanie się najpotężniejsza na całym świecie, silna i opiekuńcza. Naród radziecki jak jeden mąż pracuje nad wznoszeniem powszechnej sprawiedliwości i równie powszechnego dostatku. Oczywiście, że Jakub chciał stanąć w pierwszym szeregu pracujących. Nic nie przeszkadzało temu, by przyjęto go na wydział werbujący kandydatów pośród młodych ludzi garnących się do tego rodzaju działalności. Mojżesz Pitman był ubogim krawcem, tak samo jak niegdyś jego ojciec. Matka i babcia Jakuba Pitmana też pochodziły ze skromnych rodzin, z Berdyczowa. Ankieta obejmująca dwa pokolenia wstecz wykazała więc pochodzenie proletariackie w zasadzie bez zarzutu. W tym okresie narodowość żydowska była jeszcze raczej plusem niż minusem. Wuj rewolucjonista upiększał obraz. Tak więc po opuszczeniu uniwersytetu Jakub Pitman, przepełniony radością i wdzięcznością, przyjęty został do szkoły Biełyje Stołby i studiował tu przez 2 lata, głównie zagadnienia kontrwywiadu. Znał francuski i to sprawiło, że skierowano go do piątego departamentu. Wojna właśnie się skończyła i Jakub Pitman oddelegowany został do pracy w ambasadzie, która znów podejmowała swą działalność w Paryżu. Jego entuzjazm nie miał granic. Będzie pracował ze wszystkich sił, aby uczynić z Francji siostrzycę Rosji, równie szczęśliwą i wolną jak ona. Młodszą siostrę, rzecz jasna, której starsza dla jej dobra dyktować będzie sposób postępowania. Te wspaniałe zamiary nie uchroniły jednak porucznika Pitmana od tego, że po roku pobytu w Paryżu znalazł się nagle o krok od utraty honoru i stanowiska. Na początku wszystko szło doskonale. Chociaż Pitmana szokował prymitywizm tutejszego środowiska, składającego się głównie z karierowiczów i hulaków. Jego przełożonym był oficer, który prowadził sprawy emigrantów powracających, narkomanów, degeneratów, niedobitków bandytów Wrangla i katów Kołczaka. Rząd radziecki okazał niezwykłą łagodność, amnestionując tych lokajów reakcji. Pitman był jednocześnie onieśmielony i przejęty obrzydzeniem. Nie opuszczała go też ciekawość. Kiedy po raz pierwszy znalazł się w obliczu autentycznego księcia, spodziewał się, że ujrzy wilkołaka albo nadczłowieka.
Tymczasem książę O. był garbaty, delikatny, biedny jak Hiob, nie narkotyzował się i z pewnością nigdy nie posługiwał się knutem. Ucieleśnione zło nie zawsze było tak łatwo rozpoznawalne, jak się tego spodziewał. Ale pragnął się uczyć. Inteligencja jego była żywa i giętka. Przede wszystkim zaś właściwa mu była intuicyjna zdolność trafnego wyczuwania ludzi. Wkrótce polecono mu zająć się wyszukiwaniem pośród kandydatów do powrotu osób, które mogłyby stać się, jak ich nazywano, seksoc, sekretnie sotrudniki. Amnestia nie była bowiem całkowicie bezinteresowna. Większość tych, co domagali się powrotu, miała pozostać we Francji, aby przez sam fakt swej obecności odwracać uwagę od zwerbowanych współpracowników. Pittman mógł się pochwalić świetną zdobyczą, byłym partyzantem, którego siostra studiowała atomistykę. Nie mogło być mowy o tym, żeby pozwolić na powrót takim ludziom, znajdującym się już najzupełniej legalnie na miejscu, ludziom, których w przyszłości łatwo będzie pchnąć na odpowiedzialne stanowiska. Żeby jednak uśpić czujność Francuzów, trzeba było, żeby starzy kierowcy taksówek, wiekowi cyganie, teolodzy, którzy i tak nie mieli czego szukać w ZSRR, zdychali sobie w dalszym ciągu na obczyźnie. Pittman dobrze się spisał, przeprowadzając selekcję. Teraz jego zwierzchnik przesunął go do innej sekcji. Chodziło o to, żeby Jakub Mojsiejewicz miał okazję poznania wszystkich rodzajów działalności prowadzonych przez ich placówkę. Następnym szefem Pittmana został stary czekista z niebieskim nosem, bohater licznych anegdot opowiadanych między jednym i drugim kieliszkiem. Pierwsza misja, w jakiej uczestniczył, polegała na porwaniu w samym środku Paryża pewnego pułkownika carskiej armii, który natychmiast po zakończeniu wojny próbował powołać znów do życia organizację Union Interarmées. Poprzednio kierowali nią Kutiepow i Miller. Stary pułkownik nie był specjalnie niebezpieczny. Tradycja jednak wymagała, by zadać zdecydowany cios takiej organizacji. Tym razem zresztą nie przewidywało się żadnych komplikacji, jako że uprzednio uzyskana została zgoda władz francuskich. Pozostawało tylko zgarnąć pułkownika z domu, tak samo jak zgarniało się ludzi w Moskwie czy w Niżnym Nowogrodzie. Najlepiej nad ranem, gdy temperatura ciała jest najniższa, a co za tym idzie, zdolność stawiania oporu najmniejsza.
Kiedy Jakub Pitman wsiadał do specjalnie wynajętego samochodu, nie dręczyły go żadne moralne rozterki. Pułkownik był tylko nędznym wichrzycielem, którego trzeba było usunąć. Przed 25 laty z pewnością nie odmawiał sobie przyjemności wieszania czerwonych więźniów. Teraz chodziło o to, by nie mógł siać zamieszania w kraju, który już wkrótce stanie się rajem. Pułkownik nigdy nie był obywatelem radzieckim i Francuzi nie bardzo mieli ochotę na otwarte wydawanie go Rosjanom. Ale przecież nie będą protestować, jeśli się go przymknie. Czyż nie biliśmy się razem z Niemcami? Pitman przycisnął guzik dzwonka. Za starymi drzwiami, które pokrywał łuszczący się lakier, panowała cisza. Zaczął stukać, grzecznie, choć stanowczo, po 4 uderzenia, ugiętym palcem wskazującym prawej dłoni. Na karku czuł przesycony wódką oddech czekisty. Jeden z jego przybocznych został na czwartym piętrze. Drugi wszedł na podest szóstego piętra, skąd obserwował wszystko, gotów w razie czego do interwencji. Jakiekolwiek komplikacje były zresztą mało prawdopodobne. Dozorczyni, co prawda, bardzo lubiła pana Rosjanina, który zawsze starannie wycierał buty, ale jej mąż, dawny komunistyczny partyzant, a obecnie policjant, obiecał, że przypilnuje, żeby nie robiła żadnych trudności. Jak będziesz sobie tak postukiwał, powiedział czekista, to on gotów pomyśleć, że chcesz pożyczyć 10 franków, których zresztą nie ma. Zaczął walić w drzwi. Najpierw otwartą dłonią, potem kopniakami, aż drzwi dygotały. Nagle Jakub poczuł przed sobą jak gdyby wielką pustkę. Chociaż brama była nadal zamknięta. Nigdy nie dowiedział się, skąd pojawiło się to wrażenie. Może przeciąg. Koniec odcinka 5.